Wyjątkowa, ale już któraś z kolei. Zawsze nas Fundacja Babci Aliny z Londynu odwiedza. Od samego początku wspierała budowę hospicjum i dzisiaj są pierwszy raz, od kiedy my też zaczęliśmy funkcjonować jako hospicjum stacjonarne 1,5 roku, także dzisiaj naprawdę wyjątkowa ich wizyta.
No to słów kilka właśnie może o tej fundacji.
Fundacja Babci Aliny powstała na życzenie mamy założyciela fundacji, pana Janusza i wnuczek, które mieszkają w Londynie. Założyli tą fundację bardzo, bardzo dawno temu. My od 14 lat, jak istnieje nasze stowarzyszenie, z nimi, że tak powiem, współpracujemy, w sensie oni nam bardzo pomagają, bo to jest pomoc rzeczowa. I robią taki coroczny objazd Polski właśnie na rzecz polskich fundacji, czyli polskich hospicjów, przepraszam, i odwiedzają hospicja i ich wspomagają materialnie.
No właśnie, materialnie pomoc rzeczowa, czyli co wy takiego otrzymujecie od nich?
Sprzęt medyczny przede wszystkim, łóżka, koncentratory, w zależności to, co nam jest potrzebne. Nigdy nam fundacja jeszcze nie odmówiła tego, co poprosiliśmy w danym momencie, co było potrzebne.
Ja rozumiem, że te potrzeby są cały czas, czyli to jest duże wsparcie, ale i tak są potrzeby.
Cały czas jest potrzeba, tym bardziej, że teraz już działa hospicjum stacjonarne, są pacjenci, są domownicy, więc ta pomoc jest o tyle ważna i bardzo potrzebna, że ich po prostu coraz więcej rzeczy potrzebujemy. Dzisiaj kończymy 1,5 roku działalności hospicjum stacjonarnego. Mamy kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia na 10,5 łóżka. Dom przygotowany jest docelowo na 20 łóżek. Działamy, rozwijamy się i jest okej.
Jest okej, a każde wsparcie oczywiście zawsze mile widziane.
Każde wsparcie jak najbardziej mile widziane i to materialne, i to fizyczne, bo potrzebujemy wolontariuszy i to mentalne również, także zapraszamy wszystkich do otwartych drzwi.
Zapraszam, mamy Oleńkę i Natalkę. Oleńkę i Natalkę. Ola do nas przyszła rok temu, prawie. Przeszło, czterokończynowe porażenie. Po pobycie na Ojomie z sepsą dzisiaj zaczyna chodzić, wybiera się powoli do domu.
Żeby mieli czas tłumaczyć.
Okej. No?
Ale
Może powtórzyć?
jeszcze raz.
Tak. Że tutaj mamy Olę i Natalię. Będę może tak, nie? Zdaniami.
So this is Ola and Natalia.
Tak. Oleńka do nas przyszła rok temu.
Ola arrived a year ago.
Była czterokończynowo porażona, czyli nie wstawała, nie chodziła, nie ruszała rękami.
She had a quadriplegia, so she couldn't move, couldn't stand up, couldn't move her arms or her legs.
Dzisiaj zaczyna chodzić i pomaleńku szykuje się do domu.
And today she's starting to walk and she's slowly getting ready to go home.
I tutaj są wasze prezenty.
And these are the things that we...
U nas już korzystają, tak? Z tyłu jest szafeczka. Dostaliśmy od waszej fundacji 10 szafek, za które bardzo, kolejne 10, za które bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. Za wasz trud przede wszystkim, wasz wszystkich.
So these, you can see some of the furniture and equipment that we bought for this hospice. We donated 10 of these bedside cabinets. So they're all being used, and she says thank you very much for those, but especially for your efforts and for being part of the ride that made that happen.
Na dzień dzisiejszy mamy 15 pacjentów, domowników.
So at the moment they have 15 patients in the residential hospice,
Cały dom jest przygotowany na 20 łóżek.
and the whole place is set up for 20 beds.
Finansuje nas Narodowy Fundusz Zdrowia.
So they receive funds from the National Health Service.
Dlatego dzisiaj mamy podopiecznych 15.
So right now they have 15 patients under their care.
Są to choroby tak zwane terminalne, czyli takie, które no niestety wcześniej czy później kończą się nie za fajnie.
So they're all terminal illnesses, so they all illnesses that end not great.
Pacjenci są u nas bardzo wymagający. Mamy właśnie panią Natalię, która nas rozumie, wszystko słyszy, niestety nie może się z nami komunikować. To jest tak zwana choroba SM, o którym Państwo pewnie słyszeli.
So the patients here are quite high needs. Natalia, who's behind me, understands everything we're saying but can't communicate back. She has MS.
Może Ola coś powie.
Że mamy bardzo dobrą opiekę tutaj. Wszystkie panie są naprawdę bardzo takie empatyczne. Dbają o nas. Całą dobę jest opieka i naprawdę niczego nie brakuje.
So Ola just said she has received such great care here. Everybody who's taken care of her has been really, really wonderful, and they receive care around the clock, and she's very grateful, and it's a really good place to be.
To jest radość, że człowiek może się sam najeść, bo nie potrafiłam, nawet głową nie ruszałam.
So she says it's a joy to be able to feed herself, because at one point she wasn't even able to move her head.
Are you looking forward to going home?
Czy cieszysz się na to, że wrócisz do domu?
Cieszę się, bo wnuki czekają.
Especially because her grandchildren are waiting for her.
No.
I have two.
On ma dwoje.
Ja też.
<laughs> She does two boys.
Chłopców.
Wszystkich nie damy rady odwiedzić, bo jest nas, że tak powiem, za dużo. Generalnie też nie chcemy Wam czasu za dużo zabierać. Natomiast mamy jeszcze chłopaka, który też zaraz do nas przyjdzie, Maciek, który jeździł na rowerze, przejechał go tir. Przyjechał do nas w stanie 1% na przeżycie.
So we're not going to be able to meet all the patients because it's a lot and there's a lot of us, and she doesn't want to take all our time.
Idziesz, Maćkowi powiedzieć, żeby zszedł na dół?
But we are going to meet one more patient. He's called Maciek.
On jest tam u Heleny.
He was a cyclist and he was run over by a lorry and was given a 1% chance of surviving.
Ma 27 lat, przyjechał czterokończynowo porażony, nie mówił, nie chodził, nie siedział, nie jadł sam, miał rurkę tracheotomijną do oddychania.
So he's 27 years old. When he arrived, he was a quadriplegic. He couldn't move any of his limbs, couldn't eat, couldn't speak. He was fed through a tracheotomy tube, so a tube into his throat.
A dzisiaj się z Wami przywitam.
And today he's going to come and say hello to us.
Dobrze, czyli idziemy dalej. <laughs> Uściśnijcie rękę Natalii, na pewno się ucieszy. <laughs> I Oli, jak macie ochotę, idziemy dalej.
W starej części domu, ten dom dostaliśmy w formie darowizny.
So we're in the old bit of the building at the moment. The building itself was a donation.
Został on całkowicie wyremontowany, a ta druga część, na której byliśmy wcześniej, dobudowana.
So it was totally renovated, and the bit where we were earlier has been kind of extended, so it's new build.
Dobra. Wszystko, co tu Państwo widzą, to są forma darowizn. Ani państwo, ani miasto, ani żadna gmina nie pomogła nam ani złotówki.
So everything you see here is donations. Neither the health service nor kind of the government have funded this at all.
Więc wszystko, co tu Państwo widzą, powstało dzięki tak wspaniałym ludziom jak Wy między innymi.
So everything that you see has come about because of fantastic people like you.
Tutaj mamy Helenkę, która też z nami jest troszkę już.
So this is Helenka, who's been with us for a while as well.
Helenka, powiesz, jak z nami jest ci? Jak ci u nas jest?
Helenka says it's good here.
Zachrypłaś. Zachrypłaś z tego wszystkiego. Widziałaś, jak jechali na rowerach?
Tak, tak.
Wszystkie z łazienkami.
So here we have two-person rooms. They've all got bathrooms.
Mogą Państwo sobie zajrzeć, jak będziecie wychodzić, możecie sobie zajrzeć do pokoi. I tak jest, jeszcze mamy jedno piętro też z pokojami dwuosobowymi, każde z łazienką.
So it's the same upstairs, two-person rooms, each with a bathroom.
I na górze też mamy podopiecznych.
And then there's patients upstairs as well.
No ale zobaczymy sobie tutaj tylko ten dół. Mamy jeszcze górę, tak zwany strych, bo to jest stary dom.
And we'll just see the ground floor, but there's also another like attic floor, because it's an old building.
I tam mamy centrum wolontariatu, czyli uczymy młodzież, co to znaczy wolontariat.
And that's the volunteering centre, so teaching young people what it means to volunteer.
Taka sala spotkań.
And a meeting room.
O,
Też zachrują, to tak.
proszę bardzo.
To może powiem kilka słów najpierw o naszej grupie. Jesteśmy grupą 13 kolarzy z Polski, z Anglii, Szkocji i Kanady.
Czekaj, bo to jest.
So Martin was saying he's going to start off by saying something about our group. So we're an international group from Scotland, England, Canada, Poland.
W tym roku jedziemy z Pragi do Krakowa, 1000 km w 8 dni.
This year we're going from Prague to Krakow, 1,000 kilometres in 8 days.
No, warunki są dosyć trudne, bo już drugi dzień jedziemy w upałach, tam dochodząca temperatura do 35 stopni, też bardzo dużo przewyższeń po drodze.
Conditions are pretty difficult. <laughs> We've been cycling for 2 days in heat up to 35 degrees, and there's been quite a bit of climbing as well.
Także trudno na pewno pod względem sportowym, ale dla nas to jest tak naprawdę 8 dni wysiłku, to jest naprawdę bardzo niewiele w porównaniu z tym, co Państwo robią na co dzień tutaj.
So obviously it's a lot of effort for us, but it's nothing in comparison to what the hospice volunteers do here every day.
Tak, w tym roku też na pewno przekażemy fundusze. Z tego, co Ewa mówiła, jeszcze tutaj kwestia dogadania się z Państwem też, bo Państwo najlepiej wiedzą, co tutaj będzie potrzebne, bo hospicjum stacjonarne dynamicznie się rozwija.
So this year we'll also be giving some funds to buy some equipment. It's just a case of kind of discussing with the hospice what they need us to buy, because they know best what they need, so they kind of tell us what equipment is useful.
No i co, Maciek odbierze prezent.
No i chyba w zasadzie tyle.
Idź do Państwa, odbierasz szafkę.
Maciej, jakbyś tam stanął tak z nimi razem, to byśmy mogli.
Zawieziesz kaletce. Szafeczkę odbierzesz, idź tam do Państwa na razie. No, stań ładnie koło pani.
Tak.
Maciuś,
Do środka, o, tak.
no, stań. Czekaj, czekaj, Maciuś, na razie zdjęcie.
Wiola też tam może być, no jak Wiola.
Maciek, zdjęcie, patrzysz na nas.
A ty?
Hej.
Ty też. O.
Brudny, stary, na niektórych zdjęciach będzie widać. To są nasze zdjęcia 14 lat naszego hospicjum.
So this was an old and dirty attic when they first got it.
I półtorej roku działamy jako hospicjum stacjonarne.
And the residential hospice has been open for a year and a half now.
Stąd wyjechało ponad 5 kontenerów śmieci i gruzu zniesione tymi schodami na plecach.
So there were 5 big massive containers of rubbish and just muck like from up here that were all just carried downstairs and out.